Siema, witam wszystkich, jak wcześniej się kiedyś witałem. Witajcie, drodzy widzowie, niektórzy mnie może jeszcze pamiętają. Widzieliśmy się ostatnio 5 lat temu, w 2019 roku i być może niektórzy z Was pamiętają tego zawodnika, Skutocykla, który ciągle ze mną jest, ale pojawił się nowy zawodnik, jak widzicie, starszy brat. Najpierw może przejdziemy, zanim przejdziemy się po oczywiście wszystkich customach i wszystkim, co się dzieje tutaj z moim Royalem. Najpierw przejdziemy się przez te 5 lat. Nie było mnie jakiś czas. Rozstaliśmy się w maju 2019 roku na czarnym Hyosungu. Jeszcze wtedy jeszcze trochę jeździłem. W 2020 roku, jeżeli dobrze pamiętacie, niestety dobrze to pamiętamy, wybuchła fałszywa pandemia i wtedy nie wiedziałem, czy jeszcze w ogóle kiedyś będą otwarte granice, więc jak tylko się otworzyły na troszeczkę, skorzystałem, pojechałem na Górę Krzyży, na Żmudź, też czarnym Hyosungiem właśnie. Pokażę Wam przebitki z tych podróży.
Это только начало.
Później w sierpniu 2020 roku poszedłem za ciosem, granice nadal nie były zamknięte jeszcze, pomimo terroru, i wtedy pojechałem na Białoruś. Na Białorusi byłem bezwizowo, wtedy jeszcze można było bezwizowo przejechać tylko obwód grodzieński i brzeski, co też zrobiłem. Kiedyś Wam opowiem przygody związane. Bardzo miło wspominam tę pierwszą, nie ostatnią wizytę na Białorusi, szczególnie kiedy wyrzucała mnie Straż Graniczna z lasu. I to nie jest ironiczne, to najprzyjemniejszy moment z całej podróży był wtedy. W każdym razie później, rok później, więc były jakieś mniejsze trasy, w lipcu 2021 roku już się przymierzałem do czegoś innego. Już Hyosung zaczął marudzić, ale też wiedziałem już od dłuższego czasu, że chcę jeździć na długie trasy, porządne trasy. Przyglądałem się motocyklom podobnym do jakimś retro, neo-retro, do mojego Skutocykla jednak, które bardziej odpowiadałyby charakterowi mojemu i moich podróży. Pamiętam Triumpha Bonneville'a. Poważnie, poważnie myślałem o Triumfie, ale nie wiem, nie pamiętam jak, gdzieś tam natrafiłem na markę Royal Enfield, zobaczyłem Interceptora, widziałem dużo, bardzo dużo recenzji, widziałem porównawcze recenzje właśnie Interceptora i Triumpha Bonneville'a i różnice są istotne oczywiście, to zależy od tego, kto na co jest gotów się zgodzić, no i też ile z hajsu wyskoczyć, bo to są zupełnie, znaczy zupełnie, ale to są dwie różne kategorie cenowe też. I tutaj z tego miejsca, to są pierwsze pozdrowienia, nie ostatnie, pozdrawiam Maćka, który użyczył mi swojego Royal Enfielda. Jest to pierwszy w Polsce Royal Enfield z tej nowej serii z XXI wieku. Maciek to sprawdzał w Cepiku, pierwszy Royal. Miałem przyjemność przejechania się, Maciek miał przyjemność, czy nie przyjemność, nie wiem, przejechania się moim Hyosungiem.
Niewiele musiałem jeszcze przepracować, by się na Royala zdecydować. Bez tej jazdy pewnie bym się nie zdecydował. Bez tej jazdy nie wiem, na czym ostatecznie bym jeździł. Dzięki, Maciek, jeszcze raz, pozdro. W sierpniu 2021 roku, jeszcze na Hyosungu i to już była ostatnia jazda Hyosunga, ale z przytupem. Wielka Pętla Bieszczadzka. Sandomierz, Komańcza i Rymanów Zdrój, czyli miejsca mi również bliskie, ale obiektywnie uważam piękne. Podczas podróży już wtedy Hio naprawdę marudził, zaczął tracić. <laughs> Jedziesz, ok? Jedziesz sobie stóweczkę, wyprzedzasz pojazd, co nie? Z naprzeciwka coś jedzie, ale spokojnie, no na Hio dasz sobie radę. I nagle gaśnie elektryka, wszystko. Gasną światła, gaśnie silnik, <laughs> gaśnie silnik, próbuję sobie przypomnieć skalę absurdu. Gaśnie silnik i ty jedziesz i ty zaczynasz zwalniać, jadąc równolegle z pojazdem. Pojazd, kierowca nie wie, co się dzieje, więc też zaczyna zwalniać, także nie możesz się schować i jedziesz na czołówkę. Okay? Także no, później się zaczęło jeszcze stukanie, takie wiecie, stukanie, co nie, gdzieś tu w tej okolicy, więc... I Hio ostatecznie zdechł na zawsze. I ja nie żartuję, bo sprawdzałem później na mapie. 100 metrów od domu, 100, dokładnie 100 metrów. Dopchałem go, zatarł się, rozsypał się. Cud, że 100 metrów Bieszczady, Polska, rozumiecie, i zdecydował się zdechnąć dopiero wtedy. Ja oczywiście już jechałem na końcóweczce, jechałem bardzo, bardzo ostrożnie. Tracił moc w oczach wręcz, więc się dokulałem jakoś ostatecznie. I to był jego koniec. Nie wiem, czy teraz kogoś to w ogóle jeszcze interesuje, podsumowanie marki Hyosung na moim doświadczeniu. Hyosung próbował wejść na rynek w Polsce, dystrybuował go Romet, tak samo jak dystrybuował tego Chińczyka też, mojego Skutocykla. Nie wyszło.
Royal zaczął dystrybuować swoje motocykle w Polsce przez Harley'a Davidsona. Najpierw Royal jest zamówiony z Katowic, jeszcze tutaj na Pomorzu nie było żadnego salonu. Royal zaatakował rynek o wiele, wiele bardziej agresywnie, pewnie sami to widzicie i nie tylko w Polsce, ale mamy już od tygodnia salon, jeszcze go nie odwiedziłem, w Baninie, tutaj pod Gdańskiem. Więc jest różnica, chociaż to jest nadal oczywiście egzotyk, jak na nasze polskie warunki, to o wiele, wiele mniejszy egzotyk, czuję się troszeczkę pewniej. Zresztą już sprawdzałem dystrybucję pewnych części zamiennych, ona jest, <laughs> to na pewno tyle powiem, ale 5 dni czekania na dostawę, jeżeli już wybieram coś egzotycznego, jak na przykład turystyczną kanapę, 5 dni czekania na dostawę z Indii, w poniedziałek zamawiam, w piątek przychodzi. I to był sierpień 2021 roku, czyli no, sezon się skończył wcześniej niż bym chciał. Sezon, moje ulubione słowo. Nie? W marcu 2022 roku kupiłem Royala. Na co tutaj było czekać? 2 miesiące później przejechałem całą Białoruś. Pan prezydent Łukaszenka zdjął wizy dla Polaków na całe terytorium Republiki Białorusi, więc przejechałem wszystko. Grodno, Brześć, Mińsk oczywiście, Połock, Homel, Witebsk, Mohylew, to nie w kolejności, Soligorsk, tam Gnoma w Soligorsku też odwiedziłem. Ojej, lasy, jeziora, uff, piękna, piękna sprawa. Później pojechałem jeszcze raz, już tym razem zwiedzać Mińsk, prosto do Mińska. Po tamtym pobycie na otwartej granicy już, no cóż, poczekam. Mam mimo wszystko nadzieję na lepsze czasy, więc poczekam do lepszych czasów na tamtym kierunku. W tym roku mam plany zachodnie po raz pierwszy w życiu zresztą. Więc tak to wyglądało przez ostatnie 5 lat w dużym, dużym skrócie. To jest Royal Enfield Interceptor z 2021 roku, rocznik. Chociaż nie lubię czerwonego koloru, to jednak Royal, słuchajcie, to jest dzieło sztuki i inne kryteria do niego przykładam. To jest dzieło sztuki, kupowałem go jako motocykl i dzieło sztuki, czyli coś, co sprawia przyjemność również kiedy stoi. I taką też przyjemność sprawia. A to, że teraz tak wygląda, jest świeżo po przeglądzie zresztą, to właśnie zawdzięczam też i Krzyśkowi z Mototechniki, który oficjalnie zajmuje się przeglądami gwarancyjnymi też Royala, więc pozdro Krzysiek za przygotowanie Tego bolidu do jazdy i pozdro dla Krzyśka, asystentki, za detaling Royala. Był w kiepskim stanie niestety, to nie jest, nie będzie już taki, wiecie, egzemplarz muzealny. Jak w Kaplan America, trzymany pod kocem 50 lat, przejechał 20 mil i pół miliona dolarów na sprzedaż. No nie. Zegarek, są dwie szkoły na zegarki. Moim żelaznym, moim miażdżącym argumentem jest, no jak to tak, bez zegarka? Więc zegarek oczywiście jest. Jest magnetyczne ładowanie USB. Magnetyczną po prostu sobie, jak widzicie, przypinam. Przykleja się do kierownicy. Jest też mój kultowy rysik z magnesem. Cyk, przykleja się na magnes też. Premium Touring kanapa testuję od kilku dni. Pochwalę Royala za to, że to USB nie jest prowadzone kablami do akumulatora, tylko do jednego z dwóch gniazdek SAE, które są zostawione przez producenta w lampie. Duży plus. Modyfikacja, która daje najwięcej frajdy i to jest coś, co robią wszyscy od razu, nie ma się co bawić. Końcówki wydechu. Końcówki wydechu. Jeszcze też Tech, też z Tech Bike Parts, czyli jak oni to nazywają? Canon. Kanony. No i to prawda. Dzisiaj jest hashtag dzień bez bafli. <laughs> Dzisiaj jest głośno. Nie, to nie jest mod praktyczny. Po co wam? Nie ma co, ale... Przejechałem się Royalem w Poznaniu na Dniach Otwartych. Nadwyrężyłem trochę ich gościnność i pałowałem tego Royala wtedy na tych SNS-ach bez bafli wtedy. Oj, co to była za zabawa. No dawaj teraz. Później to samo powtórzyłem jeszcze w Sopocie, kiedy Royal Enfield przyjechał w poprzednim roku na Dni Otwarte. This is ridiculous.
Pomijając 5 kilo chyba zysku do wagi, to on i tak nieźle brzmi na oryginalnych wydechach, ale ludzie, to trzeba spróbować. Nie będzie jej za dobrze tu widać, możecie sobie wygooglować. SW Motech SLC, stelaż, dedykowany do Royala Enfielda, wygląda praktycznie na fabryczne. Hindusi, no wiecie, no tam inne cargo się trochę wozi, <laughs> więc mają tutaj takie płyty metalowe, coś tam dotąd, później klatki podnoszone, wiecie, takie przyczepki, ale na ramię. Ja wolałem coś dyskretniejszego i SLC wygląda jakby go nie było właściwie. Tutaj oryginalnie po tej stronie jest rączka do manewrów parkingowych na przykład, z drugiej strony nie ma. Rączka wykręcona, ale ten stelaż robi za rączkę i oczywiście jest od niej większy. Ja go nie widzę, ja go nie widzę. Skutocykl jest na chodzie, tu niewiele trzeba robić, no troszeczkę przykurzony, może wyczyścić gaźnik, łańcuch, olej, akumulator jest pod kocem trzymany, litowo-jonowy już zresztą. Podejrzewam, że gdyby nie mam akumulatora teraz, odpaliłby od razu i teraz nawet. Nie chcę tego robić przede wszystkim na starym oleju, który już nie wiem ile w garażu leżał. Fajnie Was widzieć, cieszę się, że się znów spotykamy. Pozdro wszystkim, których spotkałem na szlaku, spotkałem na trasie i spotkamy się, mam nadzieję, na kolejnych trasach, na kolejnych szlakach, na kolejnych przygodach. Więc jak to ja się żegnałem? To tyle na...
I w tej nagrywce to tyle. Na razie.
Jak to było? W każdym razie pozdro.